Dobry wieczór. Wojciech Cejrowski, W C Kwadrans. Nie W C Kwadrans, proszę pana, tylko naczelny kowboj Rzeczypospolitej. Pan się nauczy adresować. To jest jeden z tych y, po- po- pojedynczych listów, które przychodzą na nie. Bo normalnie to przychodzą na tak, ale raz na dwadzieścia się zdarzy taki, który pisze: jesteś pan idiota, dewot i zjadliwy dureń. Zjadliwy dureń jestem jak najbardziej. Dziwię się, że telewizja utrzymuje tak głupawy program. Oczywiście głupawy ze względu na poglądy osoby prowadzącej. Powinien pan rzeczywiście produkować się w W C. No i podpisano? No oczywiście, że podpisano. Oczywiście, jak najbardziej, że podpisano. Przypadkowy, nieszczęsny widz pańskiego programu. Nadawca przypadkowy, no tak, oczywiście. No więc proszę pana, <clears throat> może ja jestem idiota. Może ja jestem idiota, ale pokażę panu trochę większych idiotów ode mnie. R P A, Chrystus chory na AIDS. Jest taki jeden pan artysta, który sam choruje na AIDS i on teraz wziął pędzelek i profanuje, no bo jak to nazwać, maluje Chrystusy różne i na, tam na ciele są zmiany chorobowe. I on to wystawia w kościołach, bo jest popierany przez anglikańskiego arcybiskupa Desmonda Tutu. Dzieciątko Jezus. Wystawiono w Boże Narodzenie Dzieciątko Jezus, które <laughs> można oglądać i na ciele tego dzieciątka też są zmiany chorobowe. No to to już jest takie, poza tym, że idiotyzm, to to jest obrzydlistwo po prostu. No i oczywiście znaleźli się w R P A oburzeni krytycy, którzy zagrozili, że oplują ten obraz, ale ten obraz to trzeba żyletą pociąć.
Tu pan Cejrowski trochę przesadził. Dlatego muszę wyłączyć mikrofon. A teraz grubo przesadził. Jak skończy przesadzać, to włączę mikrofon. Właśnie skończył.
No więc tak. <clears throat>